Karolina Dobrowolska, witam Państwa ponownie. Drodzy Państwo, dzisiaj nie bez powodu bardzo często zaglądam do kuchni Jarka Uścińskiego, bo w końcu w piekarniku jest szarlotka, a przecież Charlotte to obok Caroline odpowiednik francuski, odpowiednik mojego imienia, więc tam najwyraźniej jest dzisiaj moje miejsce. No chyba że tą szarlotkę nazwiemy jabłecznikiem, to to trochę zmienia jednak punkt widzenia, więc może zajmę się pogodą, bo dzisiaj, drodzy Państwo, bardzo ważna informacja. Na zachodzie kraju pojawią się burzowe chmury. Już teraz na Pomorzu Zachodnim mogą przechodzić burze, tam też może przelotnie padać deszcz. I to głównie w pierwszej części dnia, właśnie tam spodziewamy się tych bardziej intensywnych, dynamicznych zjawisk pogodowych. Natomiast po południu te burzowe, deszczowe chmury dotrą też na ziemię lubuską. Ale poza tym dzisiaj bardzo pogodnie, bardzo słonecznie, właściwie niewiele chmur na niebie i bardzo gorąco, drodzy Państwo. 26 stopni to Szczecin, 27 Gdańsk, 29 Suwałki, Poznań i Kraków, a 30 dzisiaj we Wrocławiu, w centrum kraju i na Podkarpaciu. I jeszcze stabilne ciśnienie do tego 1004 hektopaskale. W kolejnych dniach coraz większe upały, a do tego coraz więcej burz. Tych burz spodziewamy się szczególnie w weekend. Już teraz Państwa ostrzegamy. A dzisiaj w naszym programie nie brakuje muzycznych akcentów. Tak też będzie już za chwilę, bo już we wrześniu zapraszamy Państwa na 47. Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu. I już za chwilę w naszym studiu Anna Wyszkoni, która w tym roku dostała aż 3 nominacje w konkursie Super Jedynek, więc nie sposób było jej nie zaprosić. Proszę z nami zostać.